Cześć, ja jestem Sarge i witam was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku serii Zagrajmy w Death Stranding. Jest to zupełnie nowa marka studia Kojima Productions, trzecioosobowa, przygodowa gra akcji, która niewątpliwie była jedną z najbardziej oczekiwanych produkcji tego roku. Na razie tytuł ukazał się tylko na PlayStation cztery, aczkolwiek na lato przyszłego roku zapowiedziana jest również wersja pecetowa. Jestem ogromnie ciekaw tego tytułu, tym bardziej, że za jego stworzenie odpowiada między innymi Hideo Kojima, czyli twórca serii Metal Gear, którą, jak zapewne wiecie, uwielbiam i nagrywałem zresztą na swoim kanale. Rozpocznijmy teraz nową grę, a o samym Death Stranding na pewno jeszcze będzie okazja trochę pogadać. Na początek analiza statystyczna wykazała, że zdolności związane z D U M S różnią się w zależności od daty urodzenia pacjenta. W celu określenia poziomu Twoich zdolności podaj datę urodzin. A więc już tutaj tę datę podałem. Wyższe poziomy zdolności związanych z D U M S obserwuje się u osób urodzonych pod gwiazdozbiorami raka, ryb, wieloryba, delfina i giganta.
Kiedyś była eksplozja. Wybuch, który zrodził czas i przestrzeń. Kiedyś była eksplozja. Wybuch, który wprawił pewną planetę w ruch. Kiedyś była eksplozja. Wybuch, który dał początek nowemu życiu. A potem była kolejna.
Powiem wam, że dawno już nie miałem tylu emocji przy rozpoczynaniu jakiejś gry. Emocji związanych z tym, że do samego końca jeszcze nie wiem, czego się po tym tytule spodziewać. Mimo że przeczytałem już niejedną zapowiedź, niejedną recenzję, obejrzałem różne materiały przedpremierowe wypuszczane przez twórców, ale i tak opisanie tej gry może być dość trudne, dopóki sami jej nie doświadczymy. Na pewno możemy spodziewać się bardzo filmowego tytułu. Już tutaj po napisach zwrócicie uwagę na znane nazwiska. Między innymi Norman Reedus, czyli aktor, który jest znany między innymi z roli Daryla z serialu The Walking Dead. Kto z was ogląda, czy oglądał, ten na pewno tego aktora może kojarzyć. Głównym bohaterem jest zatem Sam, który jest tak naprawdę kurierem. I już chociażby samo to sprawia, że jestem ogromnie zaciekawiony tym, jak twórcy zamierzają poprowadzić historię, w którym głównym protagonistą jest właśnie kurier i historię w grze, w której mamy przenosić paczki z miejsca na miejsce. To oczywiście jest tylko zalążek samej historii, sam początek, coś, o czym powinniśmy wiedzieć, ale też powinniście zdawać sobie sprawę, że jest tutaj mnóstwo zjawisk nadnaturalnych, które będą występować, w tym również tytułowe Death Stranding, co w polskiej wersji przetłumaczono jako Wdarcie Śmierci. Tutaj nawet deszcz nie jest taki zwykły, jaki znamy z naszego świata. Ale o tym jeszcze może będzie mowa z czasem, tak więc na razie nie będę zdradzał wszystkiego. W grze będą występować nawet niewidzialne istoty i stąd te ślady na ziemi.
A. Nie, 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 nie. A. Ech, świetnie. Ech, kurwa.
Nie ma to jak na dobry początek stracić swój motocykl. Odzyskaj ładunek, a następnie poszukaj schronienia przed deszczem. Mamy jakieś środki, które upuściliśmy. Aktualna liczba dwa na cztery. Świat wygląda pięknie, a to jest też zasługa silnika Decima, wykorzystanego wcześniej w grze Horizon Zero Dawn. Tamta produkcja naprawdę miała piękną grafikę. Tutaj możemy spodziewać się czegoś podobnego. Możemy teren przeskanować. Odradek może wykrywać identyfikatory, które są przymocowywane do każdego ładunku. No dobra. Czyli to powinno nam pokazywać też miejsca, do których powinniśmy się dostać i przedmioty, które możemy zbierać, tak jak chociażby tutaj jakieś racje żywnościowe. W tej grze sam system nawet gdzieś tam schodzenia czy wchodzenia pod górę będzie istotny, dlatego że wprowadzono tutaj też taką mechanikę związaną z utrzymywaniem równowagi. Na bieżąco pewnie gra nas tego wszystkiego będzie tutaj uczyć. Czy my tędy przejdziemy? Wygląda na to, że tak. Zdaje się, że właśnie tam powinienem się udać. Tutaj coś tam też w oddali pokazuje, ale jeszcze pewnie nie prędko tam dotrzemy. Na razie chyba tutaj schronimy się przed deszczem.
Mógłbym tam przeczekać ten deszcz.
Jak przystało na grę Hideo Kojimy, zwłaszcza na początku, możemy spodziewać się sporej ilości scenek przerywnikowych. To mi się zresztą zawsze podobało w serii Metal Gear, że te produkcje Kojimy były takie bardzo filmowe i z przyjemnością się te fabuły poznawało. Mam nadzieję, że podobnie będzie i tutaj.
Coś się zaczyna dziać, co? Pojawia się ta niewidzialna istota, o której wspominałem. Pamiętam, jak pierwszy raz to się pojawiło na materiale przedpremierowym. Mrozi krew w żyłach. Było blisko, co?
Też jestem ciekaw, jak będą te starcia, te spotkania z istotami wyglądać na bieżąco w trakcie rozgrywki. Na tę chwilę to wszystko jeszcze jest bardzo tajemnicze. A więc rozpoczynamy prolog do całej historii.
Chyba poszli. Co jest? Za mocno cię trzymałam? Łzy. Przez chiralium. Czyli masz dums jak ja.
Mam czynnik Dooms, ale słabszy niż twój.
Który poziom? Widzisz ich?
Nie, ale ich czuję.
No to drugi.
Co tu robisz?
Nie chciałam zmoknąć, tak jak ty. Temporal minął. Jestem fragile.
Tak, słyszałem.
Serio? Sam Porter Bridges. Dostawca nadziei. Chcesz? Na temporalne kłopoty jedz kryptobioty. Chcesz dla mnie pracować? Musi ci być ciężko.
Ta? W twojej firmie chyba nie brakuje ludzi.
Raczej zdrajców. Niewielu nas zostało. Mam tylko garstkę ludzi. A zresztą ze mnie też mało zostało. Zmokłam od szyi w dół.
Nic nie poradzę. Noszę przesyłki i tyle.
Tu centrala Bridges. Do kuriera Sama Portera Bridgesa. Odbiorca czeka na dostawę.
Idziesz do miasta? Uważaj. Oni zawsze w końcu wracają. Temporal przyspiesza to, co się dzieje, ale nie zmywa faktów. Nie uciekniesz przeszłości. Do zobaczenia. Samie Bridges.
Już po tym dialogu można się częściowo domyśleć, co robi ten deszcz. Wskaźniki krwi i kondycji. Czerwony pasek to wskaźnik krwi, niebieski pasek to wskaźnik kondycji. Im niższa kondycja, tym wolniej sam się porusza i tym trudniej jest mu utrzymać równowagę. Tu jeszcze coś mamy. Pokazany jest też wskaźnik, ile waży nasz ładunek. To też trzeba będzie kontrolować, bo nie możemy się zanadto przeciążyć. Pytanie, gdzie powinniśmy teraz wyruszyć? Zdaje się, że tam właśnie. Ewentualnie tutaj jeszcze mamy chyba to stworzonko właśnie, które można zjadać. Zjedz kryptobiota. Możemy to zrobić. Używanie kryptobiotów do odzyskiwania krwi. Gdy stracisz za dużo krwi, twoje ruchy będą spowolnione i trudniej będzie ci utrzymać równowagę. Kryptobioty służą do szybkiego odzyskiwania krwi. No właśnie. Tak więc dobrze, że tutaj gra od razu od początku nas informuje o takich podstawach. A zwróćcie też uwagę, w jaki sposób będziemy nawet schodzić z góry, bo tutaj zgodnie też z prawami fizyki, jeśli mamy stromą górę, to możemy się przewrócić i przytrzymując L dwa i R dwa możemy właśnie spróbować trochę utrzymać równowagę w większym stopniu. Więc tutaj na bieżąco trzeba będzie to kontrolować. Nad wskaźnikiem kondycji pojawia się wskaźnik wytrzymałości, gdy sam robi coś, co wymaga od niego wysiłku. Całkowita utrata wytrzymałości oznacza, że nie będzie w stanie dłużej niczego nieść. Postaraj się chwilę odpocząć, zanim to nastąpi. Tymczasem mamy kolejną paczkę, trzy na cztery.
Minimalna liczba jeden, aczkolwiek chyba od początku miałem już jedną paczuszkę, więc tak naprawdę nie muszę teraz tutaj zbierać kolejnych, no ale jeśli oczywiście natkniemy się na następne, no to będziemy je zbierać. I strasznie jestem ciekaw, jak to będzie wyglądało na dłuższą metę. Chyba teraz tędy powinniśmy się udać. Bardzo jestem tego ciekaw, na ile właśnie ta rozgrywka będzie rozwinięta, bo początek naprawdę spokojny pod względem właśnie samego gameplayu. No z kolei już to, co działo się w scence przerywnikowej z tą niewidzialną istotą, która zresztą też ma swoją nazwę, ale poczekamy na to, aż ta nazwa się pojawi w samej grze. Porzucony ładunek zebraliśmy. Od czasu do czasu będziesz znajdować porozsiewane tu i ówdzie ładunki z porzuconych zleceń. Jeśli dostarczysz taki ładunek na miejsce w dobrym stanie, na pewno spotkasz się z dużą wdzięcznością. Czyli dodatkowe ładunki najwyraźniej, które jeszcze też można sobie zgarniać. Teraz pytanie, którędy ja przejdę, bo tutaj jest jakaś góra, a wygląda na to, że będę musiał zejść trochę niżej. No ale na szczęście z tego co widać tutaj też da radę jak najbardziej. Nie wiem, czy się jakoś tutaj bardziej rozpędzać też, bo prawda jest taka, że jeśli będzie zbyt stromo, to możemy się przewrócić, a to też negatywnie wpływa na stan naszej paczki. Będziemy oceniani za to, w jakim stanie te paczki donosimy. Osobną kwestią oczywiście pozostaje to, jak bardzo będzie istotne, w jakim stanie te paczki doniesiemy. Na pewno nie będzie to jakaś kluczowa sprawa, ale zawsze jednak warto się postarać, aby wykonać swoją robotę możliwie jak najlepiej. Utrzymywanie równowagi w rzece. Możesz opierać się prądowi rzeki, jeśli będziesz cały czas zachowywać równowagę. Używaj do tego obu rąk, aby utrzymać się na nogach dłużej. Okej. Spróbujemy w takim razie. W ten sposób. Przytrzymuję się i faktycznie równowaga dłużej utrzymywana. A mogę też troszeczkę odpocząć. Zwłaszcza w takim miejscu, gdzie prąd mnie nie zabierze ze sobą. Więc nawet, kurczę, przeprawa przez rzekę będzie się wiązała z odpowiednią taktyką, można powiedzieć. No już sama ta mechanika jest czymś nowym w skali gier.
Ok, czyli to jest ten czwarty ładunek, który mieliśmy zebrać. Mamy wszystkie. Pytanie, czy znajdziemy jeszcze jakieś dodatkowe ewentualnie. Tam węzeł centralny. Dobra, skoro już tutaj biegnę, to spróbujemy sobie i to zgarnąć. Informacja o tym, że możemy też przyspieszyć oczywiście, tylko że trzeba uważać, bo jeśli biegniemy gdzieś tam właśnie z góry, no to może się to na nas zemścić. Niesienie zbyt dużej ilości ładunku. Wow! Okej, gdy niesiesz zbyt dużo ładunku, trudniej jest ci utrzymać równowagę. Jeśli poczujesz, że zaczynasz się przechylać w lewo bądź prawo...
Rozpoczynam skan. Ładunek zgodny. Dziękuję.
Coś nas przeskanowało. Trzeba przenosić środek ciężkości w przeciwnym kierunku. W razie potrzeby. Wow, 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 wow. W ogóle ciekawi mnie też bardzo historia tego świata. Dlatego, że chodzi tutaj też o to, że swego czasu właśnie wydarzyło się coś złego. Była mowa o tej wielkiej eksplozji. I trochę tak można powiedzieć, że ten świat nie ma teraz swojej jakiejś własnej historii. Gdy niesiesz zbyt dużo ładunku, trudniej jest ci utrzymać równowagę. Jeśli staje się to zbyt uciążliwe, pomyśl o zdjęciu części ładunku. No dobra, teraz rzeczywiście robi się to dość uciążliwe, aczkolwiek dotarliśmy do węzła centralnego. Przytrzymaj przycisk. Postaraj się przytrzymywać przycisk, aż uzyskasz odpowiedź z terminala dostaw.
I tak w kółko i w kółko.
Nieraz trzeba inny przycisk przytrzymać, ok. Terminal dostaw, zrealizuj dostawę. Dostarcz zamówiony ładunek. Ok, czyli tutaj mamy wszystko wypisane, co zebraliśmy. Zatwierdź.
Dostarczam ładunek.
Co tak długo? Legendy nigdy się nie spóźniają.
Musiałem przeczekać burzę. Straciłem motor.
Chyba sporo przeszedłeś. Na szczęście nasz towar jest cały. No, nie spieszyłeś się. Ale poza tym wszystko gra, tak więc... Świetna robota. Czekamy na kolejną dostawę.
A więc mamy podsumowanie naszej pierwszej dostawy. Ciekaw jestem, kiedy to wszystko zacznie nam się powolutku wyjaśniać, bo na razie rzeczywiście jeszcze wielu rzeczy musimy się domyślać. Też trochę i na podstawie tego, co było już mówione przed premierą. Dostaliśmy najwyższą możliwą ocenę najwyraźniej, skoro jest S K. Lajki zdobyte za wykonanie zlecenia. Lajki od odbiorcy. Okej. Dostarcz porzucony ładunek. To tutaj też to załatwione. I też te lajki rzeczywiście zdobywamy. Co na pewno przyda się prędzej czy później. Trzeba przyznać, że tych danych tutaj jest całkiem sporo, jak na sam początek. Ale po każdej takiej misji najwyraźniej będziemy podsumowani. Ocena kuriera jeszcze. Waga dostawy. Łączny czas w danej misji. No dobra, to myślę, że to jest odpowiedni moment, kiedy się z wami pożegnam. Aczkolwiek trzeba przyznać, że akcja z tego odcinka jeszcze nam wiele nie wyjaśniła, chociaż już mogliśmy zobaczyć bardzo fajną reżyserię scen przerywnikowych, tak charakterystyczną też dla dzieł Hideo Kojimy. Zobaczymy, w jakim kierunku to pójdzie dalej i jak też się będzie rozkręcać. Gra nie bez powodu też zbiera wysokie oceny, chociaż też wiele zależy od tego, czy danej osobie taki tytuł podejdzie, ale mówię, na jego ostateczne ocenianie to dopiero przyjdzie pora za jakiś czas. W tym momencie jestem ciekaw waszych pierwszych wrażeń, mimo że nie można jeszcze zbyt wiele powiedzieć po tych dwudziestu kilku minutach zabawy, kiedy to większość i tak mieliśmy przeznaczone na scenki przerywnikowe, ale ciekaw jestem waszej opinii, ewentualnie waszych oczekiwań, bo na pewno też przynajmniej część z was czekała na premierę Death Stranding. Zostawcie kciuka w górę, jeśli materiał wam się podobał i chcielibyście więcej tej gry na moim kanale i usłyszymy się w kolejnym odcinku. Ja osobiście już nie mogę się doczekać. Cześć!